Styki mam poprzepalane, to od rozjebania głowy. Włączam tryb samolotowy, bo cały czas telefon mi dzwoni, jebać komunikatory. Trzeba pójść po rozum do głowy, bo tracę głos, tracę głos, ale przy tym tracę duszę. A to jedyne, co zostało, więc muszę od tego uciec.
Tyle przepłakałem, chociaż chłopaki nie płaczą. Tyle przecierpiałem, a nawet nie było warto. Siedzę teraz na mieszkaniu moich najbliższych przyjaciół, no bo potrzebuję wsparcia, którego nie mam za bardzo. Czuję presję otoczenia, dlatego nie mogę zgasnąć. Zabrać ich na szczyt, żeby żyło się im łatwo. Dowieść to rodzinie, że to nie na chwilę i nigdy nie dopuścić, żeby zawładnął mną banknot.
Rodzice postanowili zaufać mi, zrobić wszystko, by wyszło na moje. Byłem na koncertach, ale nie na lekcjach, więc kosztem tego musiałem rzucić szkołę. Spokojnie, to przerwa, to tylko chwilowe, po prostu muszę skończyć to, co zacząłem. Yeah. Wiedzą, po co to robię, hej, wiem, że idę po swoje.
Bo ja chcę żyć, nie tylko przeżyć, yeah. Bez życia na kredyt, wiem, gdzie mam iść i z czym się mierzyć, yeah. Mocno w siebie wierzyć, picie do dna kolejny raz. Nie chcę, żeby wyglądało to tak, bo ja chcę żyć. Ja chcę żyć, yeah.
Za to, co dla mnie zrobili moi bliscy, dam im wszystko od domu po nowym miejscu. Rodzicom postawię chatę, jak zarobię większą kasę, tylko niech jebnie to z rapem, wtedy będę najszczęśliwszy. Mama skończy pracę też dużo wcześniej niż myśli. Tata skończy pracę też dużo wcześniej niż myśli. Siostra będzie w branży, bo jej talent jest niezwykły. Kurwa, rozłożyłem tratwę, więc muszę pomieścić wszystkich.